Witamy szejka z Dubaju.
Siemanko.
Siema. Jak droga?
Niebezpieczna.
Co to za blachy?
To są tablice eksportowe prosto ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich, z najpiękniejszego miasta na ziemi, czyli Dubaju.
No ładne, ładne.
Bardzo ładne, myślałem, że pomogą w przemieszczaniu się, ale niestety pan i pani w Skodzie Super stwierdzili, że muszą włączyć takie migające światełka, aby opóźnić mój przyjazd do was.
<laughs> Mateusz nas odwiedził wreszcie. Przyleciał z Dubaju. I co? Jest między innymi u nas już Italia, którą nam pomagał zakupić i sprawdzić na żywo, jak i kilka innych aut. Jak ci się podoba po naszych pracach detailingowych?
Samochód zmienił kompletnie swoje oblicze, ponieważ widać tą głębię żółci, e, dach jest naprawdę czarny, no i w środku nie ma już tak zwanych sticky button, które e, są często przypadłością aut włoskich. Tak jak i <laughs> widać, że Wąski włożył sporo pracy w to, aby te pasy nabrały tego swojego koloru i ta skóra wyglądała tak, jak powinna.
No jest naprawdę kozak. No i ten wydech robi robotę po prostu taką, że sieje spustoszenie.
No, wydech to jest naprawdę...
A co z twoim?
To jest... Z moim C L S-em jest tak, że żona, żona namawia, żeby sprzedać. <laughs> Jeżeli trafi się jakaś ko- konkretna, normalna oferta, to e, nie widzę przeciwwskazań, żeby się z nim rozstać.
No te blachy robią robotę. Czyli to normalnie jest legalna tablica wywozowa, tak? W Dubaju eksportowa.
Dokładnie. Legalna tablica eksportowa. Jak się kupuje całe auto, można wyeksportować na takiej niebieskiej tabliczce. Koszt jest e, większą wartość ubezpieczenia, które wynosi w granicach dwustu dirham, plus sama tablica w granicach pięćdziesięciu dirham, czyli trzy stówki wyższy koszt. Ważne jest to, że auto, które tylko i wyłącznie jest sprawne technicznie w stu procentach, może zostać wyeksportowane na tych tablicach. Czyli trzeba jeszcze raz na ścieżkę wjechać, muszą być sprawdzone opony, ponieważ w Dubaju, jak wiemy, opona, która jest starsza niż cztery lata, nie zalicza się już do opon normalnych, tak?
Mhm.
Trzeba wymienić opony. Muszą być wszystkie światła sprawne.
I tak dalej, i tak dalej. Normalny test musi przejść.
No i nawiązując też do pytań i tak dalej, to tutaj przy współpracy z Mateuszem mamy też możliwość znalezienia dla Was i przede wszystkim wnikliwego sprawdzenia każdego samochodu z rynku Zatoki Perskiej.
Dokładnie.
Niekoniecznie musi to być Dubaj, bo może to być Oman, Kuwejt, tak?
Kuwejt, tak, dokładnie.
Bardzo fajne sztuki czasami się trafiają, tak jak na przykład ta Italia, też odkupiona z prywatnych rąk, nie od żadnych tam handlarzy i tak dalej. Z racji tego, że tutaj macie odnośnik do kanału Mateusza, Polski mechanik w Dubaju, to co robi Mateusz, to naprawdę przechodzi ludzkie pojęcie, z jakimi autami pracuje. No i część z tych aut czasami właśnie trafia do nas, jeśli dostaniemy cynk od Mateusza, że tu jest fajne auto z fajną historią, odpowiednio serwisowane, no to jest możliwość. Także jak ktoś jest zainteresowany takim importem przy naszej pomocy wspólnej, dawajcie śmiało znać. Macie w opisie filmu maila, info, też odnośnik właśnie do kanału Mateusza, na który serdecznie zapraszam, żeby zobaczyć jego pracę tam na miejscu. No już wkrótce też spodziewajcie się grubszych tematów, krótko mówiąc, z rynku Emiratów, ale to zobaczycie jesienią. Każde auto może Mateusz sprawdzić, wysłać inspekcję, oczywiście też w serwisie jego, także podnośnik, wszystko. No i przede wszystkim doświadczenie i wiedza przy pracy z takimi autami są nieocenione, uważam. No a my się zajmujemy też kompleksowo. Mateusz po tamtej stronie, my po tej odbieramy, przygotowujemy auto i tak dalej, więc jak coś, to zapraszamy do współpracy.
Dokładnie. Wszystkie auta są, jakby powiedzieć, staram się kupować z prywatnych rąk od moich klientów, ponieważ są to auta, które znam, można powiedzieć, od dawna, tak? I jest to prościej e, kupić auto, które znam, bo wiem, jak mogę negocjować cenę i z kim mogę przede wszystkim negocjować cenę, aniżeli szukanie czegoś i marnowanie tak zwanego czasu, tak?
No to jest właśnie kluczowe, bo dobrze się już obracasz na tamtym rynku i też wiesz, jak z tymi ludźmi rozmawiać, tak? A, a rynek jest specyficzny, nie ma co ukrywać.
Dokładnie. O, jest specyficzny.
I ludzie też są specyficzni. I to też nie jest tak, że wszystkie auta są perłami, bo jest też sporo zaniedbanych aut i serwisowo, i wizualnie, tak?
Dokładnie.
Więc żeby znaleźć faktycznie jakąś dubajską perłę, jak my to mówimy, to potrzeba troszeczkę wysiłku.
Dokładnie.
Czekaj, zaraz się dowiesz.
Właśnie, przygotuj się.
Dobra, dosyć supercarów, dosyć Italek, dosyć sześć trzy A M G. Teraz mierzysz się z prawdziwą motoryzacją. Zapraszam cię na przejażdżkę polskim supercarem, a raczej na początku N R D-owskim. No chyba że jeszcze B pięć T D I F L też nie, bo...
I jak widziałeś, B pięć F L można spotkać w Dubaju, więc żaden, żaden rarytasik.
Tak, tak, widzieliśmy. Y, tutaj jest odcinek, zachęcamy. Passat od Szejka, bardzo ładny. I dobra, dość gadania, wsiadaj.
Trampolocik.
Tu jest silnik Polo jeden jeden, więc uważaj, bo możesz nie ogarnąć tej mocy.
Zrywa beret.
Tak. U, zamknięty. Kto go zamknął?
Otworzę.
Aha, tu jest gdzieś taki. O, jest, patrz, nawet maseczki są.
Myślałem, że w automacie.
<laughs> No, palimy. Kluczyk nie wiem gdzie jest, gdzieś tam może, na półce.
A jest. No, ciekawostka.
Stacyjka też jest w ciekawym miejscu.
Pewnie kluczyk to pewnie będzie ten najbardziej wyrobiony.
Ten, o ten, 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 tak.
Przewraca i to na długo wiele obostrzeń.
Radio Safari na chodzie. Jedyna modyfikacja, jaką Wąski wprowadził, port U S B.
O! Ale poziom paliwa też jest jak na ledzie.
No a jak? Widziałeś, jak pali od strzała?
O.
Gaz widziałeś? Jest na środku auta.
Widziałem.
Może ruszymy. <laughs>
Jedynka.
Jedynka, tak. Tylko uważaj na Italkę.
A, jedynka była wbita.
<laughs> A możliwe. A ty narzekasz na skrzynię Celespit, no w starych Ferrarkach.
<laughs> Kto narzeka?
Zobacz, co tu się dzieje. <laughs> Nie, czwórkę wbierz. Musisz wcisnąć. O, i teraz.
Ten dźwięk to chyba światło.
Nie jest łatwo. Parktronika nie ma, kamery cofania też.
To jest motoryzacja.
No. Dawaj tu w lewo. Zrobimy małe kółko po Żbikowie Pruszkowskim.
Ale piękny dźwięk.
On naprawdę idzie. Zamyka szafę, sto czterdzieści idzie. Tylko problem jest z hamowaniem, bo nie ma serwa hamulcowego, <laughs> więc trzeba gnieść.
Na bębnie pewnie.
Trzeba mocno kopnąć w pedał, żeby się coś zadziało. Także jak się przesiadłeś z A M G hamulców z pływającymi tarczami, to ostrożnie, ostrożnie.
Może być wesoło. Eee.
No idzie, co?
Powiem, że przyjemnie.
No, powiem ci, że ja to mam taką radochę. Jak się przesiądzie z jakiegoś takiego supercara czy czegokolwiek do tego, to jest po prostu poezja, no. Ja tu mam tak, że jak wsiądę do Trabanta, to jeżdżę nim na przykład tydzień na co dzień, bo już nie chce mi się z niego wysiadać po prostu.
Na, na, na dwa razy. To jest, ja mam, ja, ja mam tak samo z Pinzgauerem.
<laughs> No właśnie.
Trochę mało miejsca, żeby yy, nogi zmieścić w pedałach, ale...
Tak, to jest dobre. I tu mieliśmy, uszczelka się nie schodziła i była taka mała dziurka. I jak padał deszcz, to ten centralnie kapało tutaj na nogę, jak trzymałeś nogę na gazie. I nie dało się tej nogi zabrać, bo nie pojechałeś, więc wysiadałem w deszczu, jak kiedyś jechałem i chlupało mi w bucie po prostu.
Bo nie pojedziesz. Widzisz, w Emiratach jak jest gorąco, to tak się tak poci, że masz spot w bucie, a tutaj, a tu ci po prostu chlapało.
<laughs> Tak. No.
Nie no. <laughs> Wrażenia z jazdy są zarąbiste. Taka przesiadka.
No pamiętam, że ty mnie przewiozłeś yy, Dino, to ja ci załatwiłem przejażdżkę też fajnym supercarem.
Dino.
<laughs>
No nie. Eee.
Wszystko działa.
O.
Powiem tak, wrażenia z jazdy Trabantem są nie do opisania, ponieważ tak naprawdę nigdy w życiu nie jeździłem wcześniej Trabantem.
<laughs>
Naprawdę, pierwszy raz jeździłem Trabantem.
No widziałeś. A iloma Aventadorami jeździłeś w życiu? Nie policzysz już pewnie, co?
W tamtym tygodniu z dwoma.
<laughs> Ty, a może byśmy coś takiego wysłali do Dubaju, co?
Myślę, że można, mogłoby to być wzięcie.
Trzeba się zastanowić, bo jakiś szejk mógłby dobrą kasę za to położyć. Nasz jest w fabrycznym stanie, ma przebieg trzydzieści jeden tysięcy.
Ale... Ale patrz, to jest fajne. Wyłączysz zapłon i możesz jeszcze zamknąć okna.
Tak.
<laughs>
<laughs> I to zawsze możesz to zrobić. Cały czas jest napięcie tutaj.
I to normalnie cztero, pięcioosobowy.
No, na cztery chyba osoby, ale nie ma pasów z tyłu, nie ma zagłówków, nic. Bo to takie czasy były.
Nawet wygodnie jest.
Tak.
Może do Rumunii bym tym nie pojechał, ale... I popielniczka na środku.
To jest uchwyt na smartfona.
A, bo tu wchodzi ładnie smartfon.
Idealnie wchodzi, tak.
Pyk. A czekaj, tu się maska otwiera, tak?
Mhm. Mocno.
O kurde.
Masz tysiąc sto, polówka, silnik już, nie dwusuw. To już ma moc.
Tak, i dźwięk zupełnie inny.
Tak.
Ale alternator jakiś sterowy. Filtr oleju i tak większy niż w nowych Yarisach. Skrzynia jaka mała. <laughs> Naprawdę to jest cud techniki. Ale patrzcie, nawet rozrząd, żeby sprawdzić, to sobie <laughs> można otworzyć. Jedziesz sobie i otwierasz. Jak mam rozrząd? Tak. Nie no, to jest mega. Prawie jak Aventador. <laughs>
No, to wszystko kompozyty. To teraz zapraszam tutaj. Przymierz się, żeby nie było, jest wentylowany fotel.
Ja. A, matka wentylowana. O cię kręcę. Wiele ciekawszych rzeczy jest w środku.
Byliśmy w tym, tym byliśmy w Grecji i z powrotem.
To na rajdzie Koguta, tak?
Na Złombolu, na rajdzie Koguta w tym roku byliśmy z Oławy do Mielna.
Ale nawet z, y, zegar temperatury wody.
Tak, tam jest ciśnienie oleju też dodatkowo, bo ta, tymi żuk, żukowskim zegarom nie do końca <laughs> można ufać, więc są dodatkowe.
Poczekaj, poczekaj. Czy te, czy temperatura wody pokazuje od prawej do lewej w żuku?
No tak. Odpal sobie, zobaczymy, dosyć długo stał. Tam masz na dole hebel czerwony taki, przy tym, to przekręcasz.
No widzę. O.
Klima się załączyła, proszę bardzo.
I to y, z nastawami jest.
Tak, wielostrefowa tak zwana. Zapłon. Jest, dobra, teraz musisz podgrzewanie świec włączyć.
O. Y, się pa paliwo się zastanawia, ile jego jest tak naprawdę.
Ono zawsze się zastanawia, tak?
Czekaj, podgrzewanie świec to pewnie będzie to, bo to taka ikonka śmieszna.
Tak. I trzy, trzymasz, trzymasz dwadzieścia sekund.
Ładny.
Jak stary Land Cruiser. <laughs> Co jest ciekawostką w Polsce, bo w Dubaju jak uruchamiamy silnik, to temperatura wody ma automatycznie już pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Tutaj zegar jest na czterdzieści i myślę, że jeszcze długo nie drgnie. <laughs>
A, gasi się też fajnie, bo tam masz tak, takie cięgło masz na dole do
Nie, nie pokażę, bo niech pokombinuje.
No widzę.
wyciągnięcia, no.
To żeby jakby zamknąć dopływ cały, tak?
Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, bo podobnie jak w Aventadorze, tutaj trochę też jest karbonu, bo mamy stolik karbonowy.
No rzeczywiście. Lodówka najbardziej przykuła moje serce, tak można powiedzieć. Ponieważ lodówka jest czymś takim, e, czego tylko w ekskluzywnych samochodach można doświadczyć, prawda?
No, dlatego tu jest, no.
Chciałbym zauważyć, że, bo zapewne Wąski ma wkład w te, co tu się w środku dzieje, że Wąski na przyszły sezon Starlight, jak w Rollsie.
No. O, myśleliśmy o tym. Myśleliśmy o tym, bo wygłuszaliśmy sufit też.
I z doświadczenia najprostszy Starlight to są lampki choinkowe. <laughs> Najlepiej te migające.
A, to proszę.
Nie, ale zapomnieliśmy jeszcze o najważniejszym mu pokazać.
A, a nie wiem, czy się otworzy. Jest automatyczna klapa oczywiście.
Chyba mnie zabije. <laughs> Ale
Nie mów, że telewizor.
trzydzieści dwa cale.
Uuuu. Nie pogadasz.
To co? Jedziesz z nami na Złombol?
Muszę zapytać się żony.
<laughs>
Ale zarąbiście. I to jest właśnie to, co jest innego w tym całym moim życiu, tak? A nie tylko Aventadory, e, cztery osiem osiem, F dwanaście, F F.
Nuda, nie?
Naprawdę, to jest...
To jest bardzo fajna odskocznia, też potwierdzam. No dobrze, to co? Bardzo dziękujemy za odwiedziny. Mam nadzieję, że niedługo my cię będziemy mogli wreszcie odwiedzić z powrotem.
Inshallah.
<laughs> No i jeszcze ruszamy tak samo, już widzieliście też zajawkę na kanale u Mateusza, u nas też będzie jakieś info już oficjalne z tematem przeróbki Suzuki Jimny na G-klasy, ale potrzebujemy jeszcze chwilę, żeby się do tego odpowiednio przygotować. Dostajemy już od Was sporo zapytań. Za niedługo będziemy mogli Wam przedstawić już taką konkretną ofertę. No i w tym momencie poszukujemy jak największej liczby Suzuki Jimny, bo <laughs> jest to towar deficytowy, ale za chwilę będzie już sprzedawany jako ciężarówka w Polsce, dwumiejscowa.
Dokładnie. Nawacik.
Tak, więc dwumiejscowa G-klasa Mini też myślę, że będzie dobrą opcją.
Będzie miała wzięcie.
No.
Miejsce jest gdzie robić.
<laughs> Tak jest.
Siły przerobowe też są.
Dokładnie. To do zobaczenia w następnych odcinkach. Subujcie, lajkujcie i tak dalej. I widzimy się. Dzięki, hej.
Do zobaczenia.